Dookoła południa.
No i nieco się zagęściło w naszym studiu Polski.FM w Dookoła Południa. Zespół LOR w osobach Julia Błachuta, Julia Skiba i Paulina Sumera. Witam was, dziewczyny, serdecznie.
Hejka.
Dzień dobry.
Dobry.
To jest bardzo ważny dzień dla was, a właściwie bardziej ważny będzie jutrzejszy, ale dla nas jest bardzo ważny, bo zdecydowałyście się wystartować swoją najnowszą czwartą płytę długogrającą na naszej antenie, z czego się bardzo cieszymy, na dobę przed.
Mhm. Kilka godzin przed.
No dobrze, to nie patrz na to, że północ. Jest dopiero 12 minęła, także wiesz, słońce pięknie świeci, a my sobie rozmawiamy na temat czegoś, czego nie ma, ale ja mam w studiu, dopiero co zdążyłem rozpakować czwarty album zespołu LOR, pokazuję go właśnie do kamery.
No dokładnie. To prawda, to prawda.
Płyta, która niejako jest przeciągnięciem tego, co żeście zainicjowały na Pannach Młodych w roku ubiegłym, czyli język polski przede wszystkim.
Tak, tak. No nam akurat miałyśmy to szczęście, że ta zmiana języka przyniosła nam efekt. Chyba większości osób przynosi to efekt taki jak nam. No i zostałyśmy za tym ciosem, w sumie poszłyśmy. Ja na przykład teraz sobie nie wyobrażam już w sumie pisać po angielsku, bo nie mamy takiej potrzeby. Ale też kto wie, co się wydarzy w przyszłości.
No bo właśnie to jest tak, że pierwsze dwa albumy były tylko w języku angielskim, aż wreszcie te panny młode i to zaiskrzyło i zakochała się w was część, nawet spora chyba odbiorców polskich. No to teraz czas najwyższy podbić, słuchaj, rynek światowy.
Miałyśmy taki epizod podbijania rynku światowego, europejskiego. Tutaj mówię o rynku europejskim. To znaczy, no, tak naprawdę przy tej pierwszej płycie, którą pisałyśmy po angielsku, nasz management miał taki pomysł, żebyśmy grały za granicą, więc w Niemczech zagrałyśmy parę koncertów, w Czechach,
Francji.
Francji, festiwal, w Holandii, więc były jakieś takie próby. Miałyśmy zagrać festiwal w Hiszpanii wielki, ale niestety COVID się wydarzył i wtedy też przestałyśmy grać na chwilę, miałyśmy dłuższą przerwę i padł pomysł, żeby pisać ten materiał po polsku, wrócić do Polski, bo też mieszkałyśmy w Londynie przez jakiś czas.
Mhm.
No i tak, no i teraz jesteśmy tutaj.
Co jest bardzo ciekawe, od samego początku jesteście kwartetem. Cztery dziewczyny, które do tej pory się chyba nie pokłóciły, skoro są razem. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o wasze życie no, pozasceniczne? Są zgrzyty, jak przygotowujecie płytę, że jest jakaś kłótnia, jedna ciągnie w drugą stronę, a druga weto.
Wygląda absolutnie, nasze życie prywatne wygląda absolutnie wspaniale, wygląda podobnie do tego, co robimy na co dzień. Przebywamy ze sobą bardzo dużo. Dzisiaj mamy specjalny dzień w wielu znaczeniach tego słowa. Zrobiłyśmy sobie wspólne tatuaże, 25% każda.
Więc tak,
Aha.
Prezentacja.
nasze życie prywatne bardzo przenikają z naszym życiem zespołowym.
Aha, to tak, 25, 25,
Tak.
25 i jeszcze
25.
Bardzo świeże, bardzo świeże.
jedna jest 25.
O, ciekawe.
Się goją. Także tak wygląda nasze życie prywatne.
Tak, no nie, no my jesteśmy ze sobą bardzo blisko. Wiadomo, że się jak w życiu, jak wszędzie zdarzają się zgrzyty lekkie, ale no sam fakt, że jesteśmy tu po 10 latach, myślę, że pokazuje, że jesteśmy ze sobą blisko i umiemy ze sobą pracować i żyć.
Tak, bardzo dużo nauczyłyśmy się właśnie siebie przez te 10 lat i myślę, że przetrwałyśmy dużo razem.
Jesteśmy jedną osobą.
I dorastanie, i jakieś takie pierwsze problemy, i kolejne <laughs> wspólne, więc tak.
Julia powiedziała, że jesteście jedną osobą, jesteście jednym organizmem, zespołem, tak? Bo to o to chodzi, żeby...
Tak, ale też jedną osobą, bo nasze osobowości, niestety jak się dorasta ze sobą w takim formatywnym wieku, to trochę się staje sobą wzajemnie i my bardzo wiele cech, sposób myślenia, sposób wypowiadania się po prostu przejmujemy od siebie jak gąbki, więc no, można powiedzieć, że jesteśmy jedną osobą.
Aha. A czy w waszym gronie jest taka jedna, która jest, nie wiem, najważniejsza, liderka, frontmenka, jak to się zwykło mówić? Mnie się wydaje, że jest, ale jak wy to postrzegacie?
O, tobie się wydaje?
Ja pamiętam, miałem przyjemność zobaczyć wasz koncert w Warszawie, w klubie Niebo. To był końcówka marca tego roku. No i tam była taka pani Wodzirej, która ewidentnie ciągnęła zespół.
Za uszy.
Tak, chciała zabłysnąć, ale też i fajnie opowiadała.
Nie, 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 to nie chcę nigdy błyszczeć. To jest coś, czego absolutnie nie chcę.
Tak, ta pani nie chce błyszczeć.
No to nie wiem, to jest taka rola, która <laughs> mi się trafiła, ale nie wiem, czy powinna. Tak naprawdę ja na samym początku, jak zaczynałyśmy, ja nie grałam na niczym. I to był jakiś pomysł kogoś, żeby mnie wrzucić na scenę i żebym ja mówiła na tej scenie coś.
Mhm.
Pomysł był absurdalny, ale po 10 latach nadal to robię. I no to też mi się wydaje, że rozbija trochę to, że zazwyczaj to wokalista jest tą osobą, która prowadzi i nawiązuje kontakt z publicznością, przez co też automatycznie na wokaliście skupia się najwięcej uwagi.
Mhm.
A u nas mi się wydaje, że przez to lub dzięki temu, że ta rola jest w moich rękach, to faktycznie jesteśmy chyba bardziej postrzegane jako grupa niż jako wokalista z zespołem. Więc no, to jest chyba na plus.
Tak.
Na wielki plus
Tak, nie no, Paulina jest takim po prostu słowem zespołu. I tak było zawsze, ona pisze teksty, dlatego też dla nas to było oczywiste, że ona jest odpowiedzialna za całą taką słowną część, za po prostu przekaz i też na tej scenie to dla nas ma wielki sens, no bo ludzie doceniają to, że ona mówi w taki, a nie inny sposób. Wiele ludzi przychodzi też na nasze koncerty, żeby posłuchać tego, co ona ma do
stand-upu.
Mhm.
powiedzenia. Więc myślę, że to jest fajne, bo mamy takie dwa w jednym.
No poza tym jakaś jest koncepcja, która i ten anturaż, który wam towarzyszy. Przy poprzedniej płycie Panny Młode, no wyszły Panny Młode na scenę i zresztą ta tak zwana setlista przed waszym występem też była odpowiednio skrojona. Z mojego punktu widzenia i słyszenia w pewnym momencie trudno do strawienia było trochę tamtych <laughs> kompozycji, które wybrałyście, no ale wiadomo, wiejskie wesela, imprezy rządzą się swoimi prawami. Okej. No a jaka jest koncepcja, która towarzyszy żonom Hollywoodu? No bo jak najpierw były panny młode, to teraz zostały żonami.
Tak, no dla nas długo też myślałyśmy w ogóle, jak tę płytę nazwać i to nie przyszło aż tak, nie było aż tak oczywiste. Ale wydaje nam się, że właśnie z panien młodych do tych żon to jest takie dosyć naturalne przejście, które o jakimś rozwoju może świadczyć. Nie wiem, czy on tam jest, ale przynajmniej tytuł to sugeruje. No i też właśnie dało nam to możliwość podzielenia trochę tej płyty, bo przez to, że pracowałyśmy z różnymi producentami przy niej, to odczułyśmy, że te produkcje są od siebie na tyle różne, że może dobrze byłoby po prostu świadomie je od siebie odseparować.
Mhm.
Ale też tematycznie te piosenki tekstowo też są różne od siebie. Te pierwsze są trochę bardziej osobiste i trochę bardziej takie domowe, właśnie żonowe. A ta druga część jest bardziej no taka o życiu społeczno, o sławie, i bardziej takie z perspektywy osoby trzeciej pisane niż osobiście, więc dlatego to zrobiłyśmy.
To jest też bardzo mądrze przemyślane. Strona A, strona B. Od razu płyta winylowa się układa w jedną całość. <laughs> Także daleko nie trzeba sięgać. Czyli właściwie z tej strony A zaprezentowaliśmy wasz duet z Golec Orkiestra. O tym, dlaczego Golce się pojawili na tej płycie, porozmawiamy nieco później, bo teraz już wchodzimy w tak zwaną stronę B i już do końca będziemy tylko jej muzycznie się poświęcać, więc bardzo proszę, strona druga, utwór 9. O, tak powinienem zapowiedzieć.
Dookoła południa.
Niczego nie rozumieją, a dokładnie niczego nie rozumiem. Taki tytuł nosił ten utwór, który wybrzmiał na antenie Polski.FM z płyty, której jeszcze nie ma, bo ona dopiero będzie się rozpowszechniać w formacie tym podstawowym, czyli takim namacalnym, jakim mam teraz na biurku w studiu od jutra, od 11 października 2024 roku. Dwie Julie i Paulina w studiu ze mną. No to co, to wracamy do tematów gości na przykład. Golec Orkiestra.
To było nasze takie marzenie, licealne marzenie, żeby z nimi zrobić utwór i dalej nie wierzymy, że do tego doszło.
Mhm.
Ale tak, całe liceum, w ogóle bardzo, bardzo lubimy ich pierwsze płyty. Uważamy je za absolutnie wspaniałe dzieła. I co? I całe liceum słuchałyśmy Ścierniska i teraz ta możliwość w ogóle Że ta piosenka powstała, że to wszystko dobrnęło do końca. Jesteśmy bardzo szczęśliwe. No i tak, i mamy nadzieję, że ich spotkamy kiedyś na żywo, bo nam się jeszcze nie udało.
No oni...
Czyli to było nowoczesne nagrywanie, pliki wysyłane?
Tak.
Tak, no nie poznałyśmy ich. Oni dla naszego pokolenia są bardzo ikoniczni, więc to chyba trzeba po prostu tą informację mieć w głowie, <laughs> bo dla niektórych to może być takie trochę niezrozumiałe, dlaczego, jakby skąd Golce w
Za dużo.
Mhm.
naszym życiu, ale tak, no myślę,
Też ta playlista, o której wspomniałeś, przedkoncertowa, zawierała w sobie ściernisko i to był taki moment, kiedy nasi odbiorcy oszaleli, więc stwierdziłyśmy, że no dobrze, no to oni są tacy jak my, więc może ucieszą się z tego
Jeden z jaśniejszych momentów na tej playliście. Aha.
damy im tę kolaborację.
fitu. Zobaczymy. No wiemy, że na pewno zdania będą podzielone, ale nasze zdanie jest jednoznaczne.
Mhm.
Ja spotkałem się z taką opinią kolegów dziennikarzy, że oni mają problem z zaszufladkowaniem was muzycznie. Ja nie mam z tym problemu, bo jakby nie patrzeć, to jednak jest to muzyka stricte folkowa. To jest zupełnie ta sama półka, którą w Polsce zajmuje Kwiat Jabłoni i wy sobie obok Kwiatu Jabłoni możecie spokojnie tam buszować na tej półeczce. Znaczy to, że tam inklinacje jakieś alternatywne, no to wszystko jest w tym momencie alternatywą, co nie jest mainstreamem. A wy w tym mainstreamie już się powoli mieścicie. Tak według mnie oczywiście to wygląda. Idąc śladem gości, to dochodzimy do Zbyszka Zamachowskiego.
Tak, to jest też historia, nie wiadomo skąd się wzięła. W ogóle dużo pomysłów na tej płycie, nawet na kolaboracje, to były nasze jakieś takie odległe marzenia, które powiedziałyśmy w formie żartu dosłownie, bo stworzyłyśmy piosenkę Shrek 2 i myślimy, no super byłoby, żeby to ostatnie zdanie wypowiedział ktoś, kto podkładał, kto robił dubbing, polski dubbing w Shreku. No ale to było oczywiście tak niewykonalne dla nas w tamtym momencie, no ale okazało się, że jest.
Tak, my nawet szukałyśmy jakichś postaci takich małych, bo nawet nie pomyślałyśmy o tym, że Shrek jest osiągalny, że możemy tam mieć to wypowiedziane przez Shreka. No okazało się, że się udało i też z panem Zamachowskim się spotkałyśmy niedawno w jego audycji, więc nie wiem, czy to jakaś przyjaźń jest między nami, ale się lubimy.
Chyba nas lubi.
<laughs> My go bardzo.
No tak.
Powiedziałeś bardzo... Chciałeś powiedzieć coś jeszcze dodać?
Tak, że kochamy Shreka i kochamy ten dubbing. Julia Skiba umie cytować wszystko.
Tak, ja znam wszystkie cytaty z polskiego Shreka.
Polski dubbing jest absolutnie wspaniały. To jest dzieło narodowe.
Ale to jest dobre, bo ty wyjaśniłaś już wcześniej, Paulina, że tam na samym końcu się pojawia Zbyszek Zamachowski. No bo właśnie jak było to w opisie, że jest duet LOR i Zbyszek i tak słucham tej piosenki. I słucham, i słucham. Mówię, gdzie on jest ukryty? Muszę słuchać jeszcze raz. Jest oczywiście opus magnum tego zdarzenia, niewątpliwie zamykający. Wchodzimy dzięki niemu i dzięki Shrekowi w tematy filmowe. No a na tej płycie mamy też dwa tematy filmowe i to jeszcze z obrazu takiego, który obecnie na polskich dużych ekranach jest obecny od chyba 2 tygodni raptem dopiero.
Mhm, tak.
Dostałyśmy taką możliwość, żeby do filmu Drużyna AA stworzyć dwie piosenki, które się pojawiły właśnie też na naszej płycie i które też były trochę motorem do tego, żeby tę płytę nazwać Żony Hollywood.
Mhm.
Trochę ironicznie. I tak, no, miałyśmy po pierwsze wielką przyjemność tworzenia tych piosenek, a po drugie też byłyśmy na planie filmowym, więc czujemy się bardzo integralną częścią tego filmu. Poznałyśmy sporo osób, które przy tym filmie pracowały i było to na pewno spełnienie marzenia, słyszenie swojej muzyki na ekranie. To jest w ogóle no coś, o czym marzyłyśmy od zawsze i nie sądziłyśmy, że w sumie to się spełni w takiej formie.
A skąd pomysł, też patrzę od strony teledysku, na to, żeby wejść w klimat bluegrassowy, taki wizualnie i tekstowo, no to tam się, nie będę cytował tych słów, na, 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 ti, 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 tra, ta, no.
<laughs> Tak.
Bardzo to takie wysublimowane.
Tak. To jest pomysł oczywiście, myślę, że scenarzysty i reżysera, bo my taki dostałyśmy koncept, że to ma być wesele w klimacie westernowym, więc i to ma być taniec, gdzie tam parędziesiąt statystów tańczy i to ma być układ country, więc takie miałyśmy już przykazania z góry, że to ma być muzyka country.
Aha.
No więc zrobiłyśmy co w naszej mocy i starałyśmy się jak najbardziej no po prostu zrobić coś w tym gatunku, czego nigdy wcześniej nie robiłyśmy, no ale taki jest efekt.
Tak, a tekstowo Na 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 i Riki Tiki to były najtrudniejsze rzeczy, które mi przyszło <laughs> napisać w życiu, bo no nie spodziewałam się, że będę kiedyś pisała piosenkę o niczym. A ona miała taka być. No ja sobie nie wyobrażam, żeby tam był tekst, który ma jakieś znaczenie, gdzie to jest piosenka po prostu do tego, żeby tańczyć i śpiewać na na na.
Mhm.
I bolesne to było momentami.
Tak, to miała być taka przyśpiewka weselna.
No właśnie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że to było bolesne dla mnie. Też może to być bolesne w odbiorze, ale myślę, że z kontekstem filmowym to działa świetnie i też dobrze się to ogląda też na ekranie, moim zdaniem.
Trzeba tu nie zapominać, bo przypominam sobie te niedawne zajścia i krytykę Ralpha Kamińskiego, który robił hał, hał, hał w swoim <laughs> tekście, który absolutnie miał sens, tylko trzeba było się w niego wsłuchać. A tu mówisz sama jako autorka, że tu nie ma sensu, <laughs> ale to współgra, to prawda.
Tak, no nie wszystko ma sens. Nie wszędzie trzeba szukać sensu.
I z obrazem. I z obrazem to wtedy wszystko pasuje jak nic. Nie zdążyłem się jeszcze nasycić okładką tej płyty i obejrzeć dokładnie tą sesję zdjęciową, ale tak na pierwszy rzut oka mojego i samej okładki, no to piękna ta sesja. Skąd pomysł na taką właśnie wizję tych żon Hollywood?
Też panny młode to byłyśmy my ubrane w suknie ślubne i miałyśmy welonę i to spowodowało, że nasi odbiorcy przychodzili na koncerty ubrani często na biało, czasem w ogóle też w pełnych sukniach ślubnych, więc się przebierali. Też poczuliśmy, że ta biel jest taka integralna dla nas.
Dlatego też po prostu stwierdziłyśmy, że zostaniemy przy tym, tylko zmienimy te suknie na takie bardziej wieczorowe. I chciałyśmy, no oczywiście Żony Hollywood, więc Old Hollywood stylistyka była dla nas bardzo ważna, żeby ją zachować i żeby po prostu estetycznie to też się zgadzało.
Mhm.
Tak.
O, to było bardzo, wiesz, takie esencjonalne domknięcie tego tematu.
Tak, tak.
Niebawem ruszacie w trasę koncertową. Jak rozumiem, to, co prezentujecie w książeczce i na okładce płyty, to będziecie realizowały też i na scenie.
Tak, dokładnie. Ruszamy w przyszłym tygodniu z pierwszymi koncertami i zamierzamy tak dopracować to i stylistycznie, i muzycznie. Próby trwają, więc wszystko będzie gotowe i domknięte na ostatni guzik, mamy nadzieję.
To jeszcze raz przypomnijmy na koniec słowem takim domykającym. Jutro premierę ma wasz czwarty studyjny album. Dzisiaj na antenie Polski.FM wspólnie przesłuchujemy poszczególnych fragmentów tego albumu, tego wydawnictwa i zamkniemy naszą rozmowę utworem, który zaznaczyłem sobie jako jeden z tych najbardziej ulubionych. Okazuje się, że jest wybrany na singla, który jutro też będzie miał swoją premierę, czyli kompozycja Uciekaj. Musicie o niej na koniec jeszcze trochę opowiedzieć.
Bardziej popowa propozycja od nas na pewno. Co mogę o niej opowiedzieć?
Ma wspaniały teledysk, chyba najlepszy nasz.
Tak, jutro też wychodzi teledysk do niej. No i zobaczymy, jak się przyjmie taka nasza odsłona.
Opowiada o obsesji i zobaczymy, jak ludzie to zinterpretują.
Paulina jako autorka coś powie?
Jako autorka, no to jest niestety oparte na faktach.
Mhm.
Jest to piosenka o stalkingu.
Niestety.
Ale też właśnie to, co jest fajne w tej piosence, bo domyślam się, że nie każdy może mieć doświadczenia ze stalkingiem, to to, że ten tekst starałam się napisać na tyle uniwersalnie, żeby po prostu każda taka rzecz, która cię nęka, która jakoś tam wpływa może na twoje samopoczucie życiowe, żeby można było ją pod to podłożyć i żeby to zadziałało, więc nawet jeśli ktoś nie był stalkowany, to <laughs> da radę tam się chyba znaleźć.
To polecamy przesłuchać.
Borurom, Borurom po raz pierwszy na antenie Polski.FM. Zespół LOR, Uciekaj, kompozycja, którą się pożegnamy, a w studiu gościłem Julię Skibę, Julię Błachutę i Paulinę Sumerę. Bardzo wam dziękuję za wizytę.
Dziękujemy.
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 Polski.FM Chicago.